Ale wspomniałeś o Ciechowskim, którego fanem byłeś no właściwie od samego początku, kiedy zaistniał, ale też w jakimś wywiadzie przemknęło mi, że on się chyba na ciebie obraził po tych słynnych Fryderykach.
Grzegorz z Republiką bardzo, bardzo kibicował płycie P O L O V I R U S. Oni byli fanami Zappy i ta płyta ich rozwaliła i miałem taką, taką informację przez Leszka Bielika, że Republika lobbuje za Kurami.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, był to dla mnie troszeczkę taki rodzaj, nie wiem, występu, kurczę, gdzieś po prostu jakiejś, na jakiejś infernalnej po prostu imprezie, gdzieś u skarbnika z diabłem jego i matką diabła, matką szatana, wiesz, na czele.
Mhm.
Przyjeżdżamy do Warszawy, gdzie po prostu, gdzie pięć wytwórni rozdaje sobie nagrody i jest tam pewien, pewien rodzaj nawet takiej dyscypliny, że w Sony czy B M G, Universalu głosowali wszyscy, jak to mówiłem trochę złośliwie, począwszy od babci klozetowej, księgowej, aż do szefa.
Mhm.
No i tych osób było trzydzieści, a, a w tych wytwórniach małych, niezależnych, no były trzy osoby, dwie. Nie mieliśmy szansy z nimi, więc jakby czułem, że troszeczkę nas tak zauważyli po prostu nas, mnie, Maleńczuka, Illusion, po to, żeby nie było tak, że jakby muzyka alternatywna nie jest bezdowana przez ten, wiesz, jakby światek popowy, mainstreamowy, ale też czułem, że nie należy i tak, wiesz, byłem trochę tak rozdwojony i wiedziałem po prostu, czy, czy, czy wziąć Fryderyka, czy, czy, czy walnąć im po prostu honorowo, po prostu, wiesz, czy po prostu, czy w ogóle nie wyjść.
Mhm.
Uznałem, że lepiej pójść, powiedzieć swoje, bo moja mama się ucieszyła z Fryderyka, wiesz, do dzisiaj stoi u niej na półce.
Mhm. Na półce.
Natomiast, natomiast po prostu zastanawiam się, co powiedzieć, bo już jestem emocjonalną osobą i zacząłem po prostu mówić z przekąsem, yy, kwaśno, gorzko, zacząłem dopierdzielać, po czym po prostu kiedyś chciałem już pochwalić i podziękować tym, co głosowali, włączyli dokładnie.
To wyłączyli ci mikrofon.
No i, i Grzesiek się obraził na mnie, wiesz, no musiałem potem z nim tę sprawę wyczyścić.
Mhm.
On nie rozumiał tego, bo on uważał, że po prostu, że to było niepotrzebne, no ale też Grzesiek był wtedy już ustawiony, wiesz, w biznesie. On już tutaj był częścią tego establishmentu, a ja byłem dla Gdańska i zawsze zbuntowany.
Mhm.